Z biodrami, nie?
No.
Po prostu. Potem gadałem z takim młodym weterynarzem i on mówi tak, że wilki jest już tak popularny ten niemiecki. Hodowcy, no bo te wzorce muszą być zachowane, dążą do tego, że on jest tak ściągnięty, no nie? I to mówi, nie jest naturalne. W naturze nie ma takiego czegoś, nie? To jest wykształcony przez człowieka drugą selekcję.
No ty, piesie, a ty nie wolno ci chleba jeść. Weź kiełbasę zjedz.
A kto mu dał to?
To nie ja.
Kto mu to dał?
Chyba pójdzie powie, kurde, miałeś umyć okna, nie? No i może a pan zobacz. Idź ty, żebraku stąd. Zabiedzona ty. Kogoś brakuje, stop!
Stoimy!
Dobra, idę na słońce.
Pod górę, żeście się tak jakoś nie darli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na. 3 posły to jest 16, było 17.
Na pewno? A chłopak taki...
Ten chłopczyk, który się opiekował, który się rogasiem opiekował i tak dalej.
Ale my doszliśmy i w ogóle nie wiemy. A,
A tam na dole jest Perła Południa, taki duży budynek, widzicie? I on jeszcze do niedawna, ten chłopczyk, jako emeryt, już staruszek, jeszcze w kotłowni dorabiał w tym, w Perle Południa. Ten bohater książki Marii Kownackiej. Maria Kownacka.
Tu do Ryca przyjeżdżała przed wojną, tak na wakacje jak my, tylko nie było Smreka, nie chodziło już po górach. I opisywała życie Cornych Górali, Nasę. Napisała jeszcze książkę o szkole na Kordowcu pod Niemcową, gdzie żyjący jeszcze do dzisiaj Edward Grucela, nauczyciel z Piwnicznej, chodził do dzieci i uczył ich 4 klasy wszystkich przedmiotów.
W domu?
I jak była zima, bo spadło śniegu, było potąd, to on tam zostawał, on tam spał i tak dalej z tymi dziećmi, żeby małe dzieci nie musiały do Piwnicznej, do szkoły ludowej powszechnej schodzić.
Aha.
I dopiero jak miały 5. klasę, dopiero były na tyle mocne, silne, że mogło.
Z dedykacją dla tych z Zielonych, Porozumienia Zielonogórskiego.
I widzicie, i zobaczcie, bo tak się mówiło, że zapyziała sanacja i tak dalej. Jakie było podejście do dzieci za sanacji? To nauczyciel szedł do tych dzieci, a nie jak później w PRL-u do szkoły gminnej spęd wszystkich do kupy, żeby mieć kontrolę nad nimi. Nie, szło się do naturalnego środowiska dzieci, gdzie się czuły pewnie, bo tam był ich dom, ich rodzice. Mało tego, wiecie jaki był numer? Do tej szkoły czteroklasowej nie tylko chodziły dzieci, ale ich rodzice, bo ich rodzice nie umieli pisać i
Nie umieli,
No.
czytać.
tak, tak, bo to czas.
I ten Grucela u Marii Kownackiej Grubba, tak się nazywa, Edward Grubba.
Pewne.
Słuchajcie, on uczył tych rodziców w ogóle A, B, C, D, w ogóle pisać, żeby się umieli podpisać. Czyli cały ten region tych gór, tam od Kordowca, od Kosarza, chodził do tego w zimie, do tej szkoły i dzieci i rodzice chodzili. To dwa razy wam przeczytać, jest taka książka Szkoła nad obłokami.
To
Jest na tak najbardziej wysunięty na południe.
Nie patrz na panoramę.
Przed nami tu, jak jest Radziejowa, to pod Radziejową jest taka druga widać, taka bardziej wylądowa.
Ona mówi, że nie chodziłaby po górach, tylko musi siebie pilnować.
Takie dwa jakby się stopy do widać to?
Ona zawsze mówiła, wszędzie tylko nie w góry.
I dalej tak mówię.
Dolina Rogacza Rogacza Roztoku, trzecia klasa podstawowej, lektura. Kto napisał Rogacza Roztoku? Co?
Kogo? Jaśków.
Witajcie w naszej bajce!
Jaśków i Maryśków. Jaśków i Maryśków.
Jak turysta pod nagrani Tatra i tak się dym do na linię i trecie. Hej! Hej!
Berys! Berys! Berys, chodź!
Cały świat.